Boże Narodzenie. Za każdym razem wielkie zaskoczenie, dlatego że przyzwyczailiśmy się mówić, że Bóg się narodził, ale tak właściwie to to powinno nas rzucać na kolana. Jak to Bóg się narodził? Nie? Jak to się stało, że ten, który był przedwieczny, stworzył czas, przestrzeń, materię, prawa przyrody, grawitację? Yy, to wszystko nagle się decyduje, żeby się narodzić z kobiety, mieć ciało. Mnie to. Yy, Intelektualnie, umysłowo po prostu przerasta. Oczywiście bardzo głęboko wierzę, że jak ktoś kocha, to zrobi wszystko, żeby być blisko tych, których kocha. Ale Boże Narodzenie za każdym razem pod tym względem e, zaskakuje. A oprócz tego, oprócz tej całej teologii, jeszcze takie zwyczajne przekonanie, że to jest najważniejszy czas w roku i niech sobie mówią o Wielkanocy, co chcą. E, oczywiście świętuję ją jako czas zbawienia, ale Boże Narodzenie tak głęboko porusza jakieś. Takie bardzo ludzkie struny w sercu, że martwię się, smucę, boję się takiego momentu, kiedy, e, kiedy będę już taki stary, albo nie daj Boże, zgorzkniały, że nie będzie mnie poruszało, nie będzie mnie wzruszało. Dziękuję.